Witam wszystkich oglądających. Kolejny dzień. Już jestem w Sintra. Dojechałem pociągiem z Lizbony. Godzinka niecała. 45 minut. No i idziemy na zamek. 8:30. Wcześnie rano dzisiaj wstałem. Dzisiaj cały dzień w terenie. Także zapraszam do oglądania. A udajemy się tam na górę, na zamek. Także jakaś pół godzinki z buta podejrzewam, a może i dłużej. Centrum Sintra, tak jak mówiłem, malutka miejscowość. A my maszerujemy na zamek. Tu jeszcze wszystko pozamykane, zero ludzi, zero turystów. Jeszcze jest za wcześnie. 9:00 prawie, a tutaj jeszcze wszyscy śpią. Jest jakiś niby skrót, ale nic tutaj nie jest oznakowane. Nie wiem, czy dobrze idę. Ale już widać tutaj mury zamku, więc powinno być ok. Kościotrup. Drugi. Jesteśmy pod zamkiem. Otwierają za 15 minut. Także czekamy. 45 minut z Sintra tutaj na piechotę. Także nieźle. 12 euro bilecik. I jesteśmy na zamku. I mamy widok na Pałac de Pena, do którego udamy się po zamku. Widok na Sintrę. Można pochodzić po murach. Co tu robi flaga arabska? Dobre pytanie. Lecimy na najwyższy punkt tego zamku. O, i widoczek na Pałac de Pena.
I jesteśmy. Najwyżej położony punkt na zamku i taki widok. Opuszczamy zamek i lecimy na Pałac de Pena teraz. Palacio de Pena. Taras widokowy. No, tutaj bardzo ładnie to wygląda. I tych właśnie zdjęć na internecie można znaleźć najwięcej.
In January, the apples fall the river, and if you go to the river, the beach, on January, it's little bit red apples on the beach.
Tutaj znajduje się kapliczka. Zaraz wejdziemy, zobaczymy, jak wygląda. Ok, wracam do Sintra. Tam muszę złapać kolejny autobus do kolejnej miejscówki. A jest nią najbardziej wydłużony punkt na zachód Europy, czyli przylądek Cabo da Roca. Jeszcze widoczek na zamek. Idziemy dalej. Po drodze mijamy jeszcze willę Sassetti. Już prawie jestem w Sintra. Coś zjeść i na autobus. Tron czeka na króla, ale nie ma czasu na odpoczynek. Ciśniemy z czasem. No i tym szlakiem sobie wróciłem. Zajęło to jakieś pół godzinki, także śmiało polecam.
Centrum Sintra.
É assim, comparado com outros, não é? O caranguejo real é 84. Por isso é que.
Sardynki sprzedają w takim sklepie.
Muito longe da Antártida, gigantesco.
Ładnie wygląda. Palacio Nacionale. Ale to sobie odpuszczamy. Trzeba znaleźć autobus na przylądek Cabo da Roca. A, jeszcze wszedłem tutaj na ogrody tylko zobaczyć jeszcze widoczek na centrum. 12 godzina i jest wszystko już otwarte. Masa turystów, także idealny moment, żeby opuścić to miejsce. Takim autobusikiem przyjechałem właśnie na przylądek Cabo da Roca. Najbardziej wysunięty punkt na zachód w Europie na lądzie. Przejdziemy się tutaj na dwa punkty. Jeden w lewo, drugi w prawo. I zobaczymy sobie tutaj te klify. Spoko, ale ten drugi punkt wydaje mi się będzie lepszy. Z tego, co widziałem na zdjęciach. Więc idziemy na drugi teraz. Tutaj mamy tablicę upamiętniającą to miejsce. Idziemy tam, w tamtym kierunku, zobaczyć drugi widoczek i trochę odpocząć. Godzina 14. Także jest dobrze z czasem. A jeszcze mamy jedną miejscowość do zobaczenia dzisiaj. Ale myślę, że damy radę. Trzeba na klify uważać, na klify, na kamienie spadające z klifów. Ale my idziemy po szczycie, więc nic nam nie grozi. I dochodzimy do punktu.
Robi wrażenie. Jest petarda. A na samym dole znajduje się plaża Ursa. Tam jest zejście na dół, na plażę, ale ja już dalej nie idę. To jest ostatni przystanek tutaj. I co? Będziemy pomału wracać. Chwilę sobie odpocznę i wracamy na autobus. Jedziemy w kolejne miejsce. Wracam na autobus. Już prawie 15. I jedziemy do Cascais. Czy jakoś tak. Jest przystanek. Czekamy na autobus i jedziemy do Cascais. Witam z centrum Cascais. Co, pójdziemy sobie na plażę. Zobaczyć, odpocząć, <coughs> coś zjeść przede wszystkim. No i wieczorkiem wracamy do Lizbony. Malutka plaża. Łódki stoją. Po prawej znajduje się cytadela, a po lewej mamy marinę. Wszedłem na cytadelę, ale nic tutaj nie ma. Także wychodzę. Palma jest. Mury cytadeli. Marina. I mnóstwo, mnóstwo łódek. No, tutaj już na bogato widać, dzielnica zrobiona. Ale wiadomo, biedni tutaj łódek nie trzymają. O, tutaj dalej jest cytadela. Tu jakaś budowla. Idziemy dalej.
Jestem na miejscówce, nazywa się Boca do Inferno, czyli coś jakby usta piekieł. To jest takie miejsce, gdzie woda wpływa tutaj i są wysokie fale, ale dzisiaj nie ma wody. A tu na dole jest taki punkt widokowy. Zobaczymy sobie, jak wygląda. O, można też ryby łowić. O, i tutaj właśnie wpływa woda. A tak wygląda reszta tutaj formacji skalnej. No, małe fale są dzisiaj. Super miejscówka na zachód słońca, ale za wcześnie jestem. Wracam do centrum. Muszę coś zjeść, bo już jestem taki głodny. Padam normalnie. Ale warto było się tutaj przejść. Fajne widoczki na wodę, na te skałki. No i co? Pomalutku wracamy do Lizbony. Ale sieci tutaj. To chyba ryby w to łapią. Albo jakieś inne morskie stworzenia. Cascais, moi drodzy. Prawy zachód słońca. Trzeba uciekać do Lizbony. Już w Lizbonie wracam na hostel. I to by było na tyle. Jutro rano powrót do pracy, wylot z Lizbony. Także pozdrowienia dla wszystkich, co oglądali. I czekajcie na kolejnego vloga, a będą kolejne w styczniu.